Słuchajcie, o tym, o tym, o czym teraz chcę opowiedzieć, to nie ma na celu jakby dla mnie, że, że liczę na jakieś współczucie, na jakiekolwiek, nie wiem, wyrazy ubolewania czy coś. Nie, nie o to mi tu chodzi. Ja tylko podaję własne doświadczenie, bo często dla ludzi nie jest potrzebne jakieś doradztwo, klepanie po ramieniu, mówienie, że wszystko jest dobrze. Często jest dla nich znaczące to, że przeżywają podobne wydarzenia i podobnie mają. I jeżeli ja mówię o czymś, to samo pojęcie, że ktoś miał podobnie jak ja, już kogoś leczy, bo on nie czuje się z tym sam. Ja dlatego wiele odcinków będę tak robić, że opowiem o czymś, ale to nie ma na celu jakiejby, jakaś celebracja, ojeju, jaki to jestem biedny, malutki. Nie. Ja tu chcę po prostu wyraźnie zaznaczyć, że dzielę się własnym doświadczeniem, które już <clears throat> mam i dlatego przedstawienie pewnych sytuacji jest jakby uzdrowieniem innych, bo ktoś może był w podobnej sytuacji jak ja, też się w tym odnajdzie, odnajdzie i nie, nie będzie w żaden sposób czuć się z tym, że, że on jeszcze nie to, że jest napiętnowywany przez swoją jakąś chorobę, to na, ten, na dodatek yy, znajdzie, znajdzie to, że, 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 że miałem podobnie, że to samo przeżywałem, że tak samo czułem. Tutaj nawiążę do <sighs> artykułu sprzed jakiegoś tygodnia o małej dziewczynce o imieniu Wiktoria, która zaatakowana przez psy była dotkliwie poraniona i oszpecona po twarzy, kiedy poszła do restauracji z babcią, została z niej wyproszona z powodu ran, jakie, jakie jeszcze po tym ataku tych psów miała na, na twarzy. Miałem podobnie. <clears throat> Otóż yy, chyba miałem wtedy osiem lat. Jak miałem taką potrzebę, po prostu jak już to wcześniej wspominałem, nie miałem ojca, to gdzieś tego ojca e, chciałem sobie znaleźć, więc tak bardzo e, kręciłem się w towarzystwie dorosłych mężczyzn i z taką fascynacją na nich patrzyłem, chciałem gdzieś być blisko nich. I tak się też zdarzyło, że e, <clears throat> przychodziłem do pewnego lokalu, bo też był właściciel <clears throat> i zakumplowałem się tam z obsługą. Fajnie, miło odwiedzałem ich, rozmawiałem z nimi i pewnego razu <clears throat> właściciel lokalu do mnie podszedł, zniżył się gdzieś tak blisko, pięć centymetrów od mojej twarzy. Ja pamiętam, że na wysokości oczu miałem jego usta i mi powiedział, że mam opuścić jego lokal, bo mu odstraszam klientów.
To był dla mnie taki szok. Ja wybiegłem stamtąd płacząc, ale cały czas w głowie otrzymałem dla mnie informację, czy ja jestem aż tak dziwnie wyglądający, że aż ludzi odstraszam. A właścicielem lokalu był były mąż mojej matki. To tyle na dziś. Dziękuję.